Gość Radia Płońsk.
Gościem dzisiejszej audycji jest pan Wojciech Otowski z Raciąża, którego pasją jest wspinaczka. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Jak zaczęła się pana przygoda ze wspinaczką? Od kiedy to się zaczęło?
Znaczy zaczęło to się w sumie w późnym wieku zacząłem, dziesięć lat temu, czyli miałem czterdzieści sześć lat. Przyjechaliśmy, pamiętam, z żoną i dziećmi z nadmorza i zaproponowałem, żebyśmy pojechali do Zakopanego. Nigdy nie byłem w Tatrach, byłem w Karpaczu, no ale chciałem koniecznie zobaczyć Tatry. Tatry wysokie, Morskie Oko, Giewont, to mnie właśnie pociągało. I tak nas spontanicznie, nie, nie, nie rezerwowaliśmy żadnego noclegu, żeśmy wsiedli w samochód i pojechali. I pojechaliśmy na, na trzy dni, to był nasz pierwszy wyjazd. Jak pojechałem, zobaczyłem Giewont, te góry wysokie, tak od razu chciałem to wszystko łyknąć za jednym zamachem. Mówię, to jest cudowne. I na drugi dzień postanowiliśmy z synem wejść na Giewont. Pierwszy raz byłem, więc byłem ciemny, nie wiedziałem, jak się poruszać po górach. Doszedłem do taksówkarza, spytałem się, czy zawiózłby nas gdzieś na szlak na Giewont i umówiliśmy się na drugi dzień na godzinę szóstą rano. Taksówkarz nas zawiózł do Kuźnic i z Kuźnic z synem żeśmy poszli. Syn, młody chłopak, narzucił takie dokładne tempo, tam jest ponad trzy godziny czas wejścia, my żeśmy weszli w niecałe dwie godziny. Także ja już byłem zupełnie wykończony, ale jak weszłem na ten Giewont, popatrzyłem z góry, tak zmęczenie od razu upadło całkowicie. Te widoki przecudowne, no naprawdę to jest trudne do opowiedzenia, tego nie da się opowiedzieć, to trzeba zobaczyć na własne oczy. I wróciliśmy z Giewontu, ten sam pan przyjechał po nas do Kuźnic, prysznic tylko i obiad, przebraliśmy się i pojechaliśmy na Morskie Oko. Do Palenicy Białczańskiej żeśmy pojechali samochodem, zostawiliśmy na parkingu samochód i w ten sam dzień jeszcze zaliczyliśmy Morskie Oko. To był no wyczyn no, niesamowity, no bo tu na Giewont jednak ta trasa ciężka, no bo ciężki ten szlak jest. Na Morskie Oko dziewięć kilometrów na piechotkę, bo mogłem jechać wozem, ale szkoda mi jest koni, nie, tego transportu nie preferuję po prostu, nie? Dla mnie te konie tam nie powinny w ogóle pracować. Takie jest moje zdanie osobiste. I poszliśmy w obie strony na piechotę, do, żeśmy wracali, to już ciemno było, no ale udało nam się jakoś szczęśliwie wrócić. I to był właśnie, to była moja pierwsza przygoda z górami. I postanowiłem, że dopóki zdrowie będzie pozwalać, będę tu wracał. I tak sobie postanowiłem, tak co roku właśnie wracam. Wiadomo, z Raciąża jest bardzo daleko, no i ta wyprawa też jest kosztowna, nie? No ale jakoś udaje mi się, że co roku w tych górach jestem.
W tym roku był pan we wrześniu w Tatrach ponownie.
Tak.
Jaką trasę udało się pokonać?
Znaczy, miałem zaplanowaną w ogóle inną trasę, że mam e, kontuzję barku lewego, także musiałem sobie troszeczkę plany pozmieniać, bo został mi jeszcze Mięguszowiecka Przełęcz pod Chłopkiem, to jest w dziesiątce najtrudniejszych szlaków w naszych Tatrach i tylko to, to mi zostało i właśnie chciałem to w tym roku zrobić, no ale niestety ze względu na bark nie udało mi się tego zrobić. Jak to się mówi, góry uczą pokory i właśnie to pokorę mnie nauczyły. Przez tyle lat chodzenia po górach to pokorę w sobie już mam. Musiałem zmienić właśnie plany, no ale może dobrze, dobrze, bo dlatego, że był, było ze mną dwóch kolegów, którzy byli pierwszy raz właśnie, bo taki męski wypad sobie zrobiliśmy w czterech mężczyzn. Jeden taki Jarek Domański z Płońska, pierwszy raz w życiu, dwa lata młodszy ode mnie, pierwszy raz w życiu zobaczył góry od wewnątrz. No chłopak zachłysnął się niesamowicie. Za dwa tygodnie do mnie dzwonił, już chciał jechać ponownie w góry do Zakopanego, a teraz fajnie, bo busik z Płońska kursuje, także jest możliwość taka dokładna. No i właśnie mówię, zmieniłem te plany i zrobiłem szlaki właśnie pod tych kolegów, którzy nie byli jeszcze, żeby nie były za trudne, żeby się nie wystraszyli, żeby nie było łańcuchów, żeby nie było klamer, prawda, żeby te wspinaczki nie było, tylko tak fajnie sobie granio, żeby gdzieś pomaszerować, piękne widoki zobaczyć. Pierwszy dzień to takie zawsze mam rozgrzewkę, taka nie, nieduża górka, Sarnia Skała, Dolina Białego, Sarnia Skała i Dolina Strążyska i później ścieżką pod reglami z powrotem do Zakopanego. No ale to takie, no niby niedługie, ale trzy czwarte dnia zajmuje, prawda? Na drugi dzień już rano taksówkę umówiłem, pojechaliśmy do Kuźnic i z Kuźnic w sumie też mogliśmy sobie wejść krótszym szlakiem na Kasprowy Wierch, ale postanowiłem, że pokażę im troszeczkę inaczej. Nie będę im mówił, że jest krótszy szlak i pójdziemy inaczej. I poszliśmy przez yy, z Kuźnic, przez Halę Gąsienicową. Pokazałem im czarny staw gąsienicowy, piękną górę Kościelec, cudowną, na której oczywiście byłem. Pokazałem im całą grań Orlej Perci, czyli naj, najtrudniejszego szlaku w naszych Tatrach, prawda? No, chłopakom się to podobało, no ale to jeszcze nie dla nich na razie. Później, później poszliśmy na Kasprowy Wierch. No na Kasprowy Wierch też mieli frajdę, bo spory kontakt z naturą był, dużo kozic było po drodze. A to jest naprawdę piękna sprawa, bo te kozice, one, one blisko ludzi chodzą, nie? One się nie boją, szczególnie te stare, bo jeszcze te młode to jeszcze trochę się boją. I później z Kasprowego to już żeśmy szli granio w kierunku właśnie Giewontu, przez Kopę Kondracką w kierunku Giewontu. Też widoki przecudowne, z lewej strony jest Słowacja, z prawej Polska, a słowackie Tatry są prześliczne też, bodajże ładniejsze chyba od naszych polskich nawet. I miałem okazję pierwszy raz, Kopa Kondracka należy do Czerwonych Wierchów, a Czerwone Wierchy na jesieni zawsze się robią, one się nazywają czerwone, bo się robią czerwone, tam jest taka specyficzna roślinność na tej, na tej, na tych górach, one się robią takie czerwoniutkie. Pierwszy raz miałem okazję zobaczyć, no jeszcze nie są, nie były zupełnie czerwone, no ale już, już takie podczerwone podchodziły. Cudownie wyglądały właśnie w tej, w tej szacie właśnie jesiennej, czerwonej. No i poszliśmy do Giewontu, ja już na Giewont nie chciałem wchodzić, koledzy też zrezygnowali, bo już ich nogi bolały, no wiadomo, pierwszy raz. I zesz, żeśmy zeszli z Zakopanego, na drugi dzień na godzinę szóstą też już była taksówka umówiona, pojechaliśmy do Doliny Chochołowskiej, bo stamtąd wyruszałem na, to są takie trzy fajne szczyty, Rakoń, Grzesi, Wołowiec. To już takie są polsko-słowackie też, te szczyty, tam jest dużo Słowaków też na tych szczytach chodzi. No ale no niestety <laughs> dwóch nas tylko poszło, dwóch kolegów się cofnęło właśnie od, od schroniska w hali, znaczy w Dolinie Chochołowskiej. Stwierdzili, że jednak nie dadzą rady, nogi ich bolą, no ale ja mówię zawsze lepiej wcześniej niż za późno. I drugi kolega ze mną poszedł, to przeszliśmy Grzesia, Rakonia i pod Wołowcem, no chłopak się wystraszył chyba tego Wołowca, no bo taki masyw dosyć duży, no ponad dwa tysiące i takie dosyć ostre podejście było. I on mi stwierdził pod Wołowcem, że ma lęk wysokości. Wczoraj mówię, całą grań przeszłeś, a dzisiaj mówi, że masz lęk wysokości i że on nie zejdzie tym zejściem do hali gąsienicowej, które ja mu pokazałem. No mówię, dobra, to siedź tu, poczekaj, ja pójdę na ten Wołowiec, zobaczymy, co będzie dalej. No ale zeszłem z Wołowca, mówi, wiesz co, może zejdę. Ale faktycznie ten szlak też pierwszy raz tym szlakiem schodziłem, taki dosyć ostry, a tam żadnych wspomagaczy nic nie było. Także To, co miałem zaplanowane, to zrobiłem. Trasy w internecie śledzę już dużo, dużo wcześniej. Ja wiem, gdzie byłem, nie chcę, nie chcę drugi raz dublować tych szlaków, chociaż czasami dubluję, nie? Ale nie chcę drugi raz dublować, chcę zawsze nowe szlaki sobie odkrywać. Dużo, dużo wcześniej właśnie śledzę sobie te szlaki, śledzę na stronkach górskich opinie, śledzę wypowiedzi, śledzę trudności, filmiki, wszystko można zobaczyć. Ja jak idę na szlak, ja już jestem dokładnie przygotowany, wiem, co mnie tam czeka i w którym miejscu. Nie to, że jestem zaskoczony czymś, tylko wiem, co mnie czeka i także wyprawa była super udana naprawdę.
Wiadomo, że y, wspinaczka wysokogórska to jest sport ekstremalny. Czy jest to sport niebezpieczny również? Czy każdy może go uprawiać? Czy taka pasja jest dla każdego? Jak by mógł pan y, ocenić?
Więc ja ocenię w ten sposób, tak jak pani powiedziała, to jest niebezpieczne, ale szlaki w Tatrach są bezpieczne i niebezpieczne. Są dwa rodzaje szlaków. Te niebezpieczne to właśnie są te, na których są łańcuchy, te sztuczne wspomagacze, łańcuchy, klamry, prawda? Tam jest naprawdę w niektórych momentach bardzo niebezpiecznie. Ja będąc na Orlej Perci, no trochę błąd popełniłem, bo sam poszedłem na ten szlak najbardziej niebezpieczny, dwanaście godzin go robiłem, no ale udało mi się. Drugi raz bym się chyba sam nie odważył, żeby tam iść. No ale są szlaki właśnie, tak jak mówię, Grześ, Rakoń, Wołowiec, czy inne nawet, czy nawet na Kasprowy, czy na Giewont, czy inne góry jeszcze są, że nie ma tych wspomagaczy. To są szlaki faktycznie fajne, bezpieczne. Szczególnie właśnie jak się idzie granią, prawda? Czyli jak idziemy sobie całe szczytami cały czas, widzimy jedną stronę, drugą stronę, coś pięknego, no naprawdę, że i ta, i ta kontakt z naturą, prawda? No bo ja oprócz świstaka chyba to w górach wszystkie zwierzęta, które żyją, widziałem, nawet widziałem niedźwiedzicę z dwoma małymi. No ale to jest naprawdę przeżycie niesamowite. Także warto w góry jeździć. Ja nie powiem, że ja się nie męczę, ja się też męczę, ja się bardzo męczę, jak wchodzę na szczyt, ale jak już jestem na tym szczycie, zapominam o wszystkim. To zmęczenie od razu opada, jak spojrzę dookoła na te widoki. Jak teraz z Wołowca, na Woł, no Wołowiec też już weszłem, to już bardzo zmęczony byłem, ale jak spojrzałem na Dolinę Chochołowską, na te, na te szałasy tam, Janosika tam nagrywali, to kapliczkę, co Janosika niebie wyprowadzali, nie? No to, no to opadło mi to wszystko od razu, te, te całe zmęczenie opadło. To właśnie to jest ta satysfakcja, ta radość z tego wejścia. I to jest, i po to człowiek tam jeździ właśnie, prawda?
A co pan czuje po powrocie z takiej wyprawy w góry?
Znaczy, ja zawsze jak jeżdżę w góry, to mam, ładuję sobie, tak jak to się mówi, baterię, prawda? I staram sobie naładować się te baterie na jak najdłużej, żeby mi wystarczyło, no bo wiadomo, w góry pojadę dwa razy do roku, trzy razy do roku. Gdyby to było dwieście kilometrów, trzysta może jeszcze, to bym może przynajmniej raz w miesiącu, czy raz na dwa miesiące pojechał. No a tak, no niestety, no wyprawa jest kosztowna, wiąże się z kosztami też, no ale mówię, ładuję sobie te akumulatory, żeby mi jak najdłużej wystarczyło i cały czas tym żyję, a mało tego, śledzę cały czas stronki na Facebooku, wstawiają nowe zdjęcia, ludzie chodzą całym rokiem po górach. Ja w sumie nie jestem zimowym chodziarzem, znaczy w zimę nie lubię jeździć w góry, dlatego że ja mówię, jestem chodziarzem, ja lubię chodzić po górach, a w zimę to już nie jest to samo. W zimę już trzeba inaczej się ubrać, już trzeba inne, inne zabezpieczenia ze sobą wziąć, już nie jest to samo, a ja I wiekowo nie jestem już w pierwszej młodości, prawda?
A czy jest może jeszcze jakiś szlak, który chciałby pan przejść, jakiś szczyt górski, na który chciałby się pan wspiąć?
Chciałbym jeszcze raz sobie zrobić odcinek od Zawratu do Koziej Przełęczy. To jest też część Orlej Perci. Super, to jest naprawdę bardzo ciężkie, ale chciałbym to jeszcze raz zrobić, nie? I na przyszły rok, no, jeśli zdrowie pozwoli, to właśnie tą Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. To jest wejście jak na Rysy, tylko od Czarnego Stawu skręcamy na inny szlak i na Rysy na inny szlak. Od Czarnego Stawu pod Rysami oczywiście, nad Morskim Okiem. Te dwa właśnie chciałbym przejść. No i troszeczkę pochodzić po Tatrach Słowackich jeszcze, nie? Tam, to, tam też te popraskie stawy bym chciał sobie tam iść, bo teraz jest z góry właśnie widziałem. Cudownie wyglądają. Z góry z ponad dwóch tysięcy to naprawdę, że w szoku byłem, jak ja zobaczyłem te popraskie stawy. Planów dużo, żeby tylko zdrowie pozwoliło, o to jest najważniejsze, prawda?
Dokładnie, tak. No cóż, ja mogę panu życzyć więcej. Dużo zdrowia, no i udanych wypraw kolejnych.
No i pięknych widoków, prawda? I do, i do dobrej pogody, wiadomo, żeby to okno pogodowe było jak najlepsze, jak już się wejdzie, żeby to coś widzieć, nie, a nie chmury na przykład, nie? Tak mówiłem, góry uczą pokory, już się cofałem nieraz ze szlaku, no bo dlatego, że pogoda nie pozwoliła, no, przykro było, no ale tak mówię, góry poczekają, no pra, taka prawda jest. A zdrowie można moment stracić. Nawet będąc teraz na ostatniej wyprawie, dwa razy widziałem śmigłowiec, raz w stronę Rysów leciał, na drugi dzień jak byłem właśnie, to jak szłem, szedłem tym szlakiem Grześ, Rakuń, Wołowiec, też widziałem przy Zawracie, też jakiś pan, z, wyczytałem później, że zginął. Także naprawdę to jest sport taki, że trzeba uważać na każdym kroku. Nie wolno, jeśli chce się na przykład rozejrzeć gdzieś, widoki jakieś zobaczyć, trzeba się zatrzymać, nie wolno iść, bo mały kroczek i, i leżymy. I tak mówię, najważniejsze jeszcze w górach buty. Obuwie to jest podstawa. Ubiór może być troszeczkę gorszy. Wiadomo, że ubiór też jest dobry, potrzebny, no bo tam różnie deszcze padają, prawda, to te ubrania muszą być też do trekkingu takiego górskiego typowe, nie? Ale najważniejsze to są buty.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był pan Wojciech Otowski z Raciąża, pasjonat wspinaczki górskiej.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.